Znajdujemy się właśnie na planie krótkiego filmu fabularnego, który robimy na konkurs LCT Airsoft. Jest to pierwszy plan, na którym jestem wyłącznie reżyserem. Jest to mój debiut, pierwszy raz prowadzę sceny z aktorami dialogowe.
Obrazkowo staramy się tu stworzyć klimat mroźnego bloku wschodniego, co w sumie nie jest do końca nieprawdą, bo za oknem minus 8 stopni i mnóstwo śniegu.
Nie ukrywam, że pogoda dała się we znaki. No, nagrywamy zimą, a w tym roku zima w Polsce daje mocno w kość. Dzięki uprzejmości naszych kolegów zostaliśmy uzbrojeni w masę replik, które wykorzystujemy w naszym filmie.
Dwie świetne lokacje, stara, niedziałająca już zajezdnia tramwajowa, za to jeszcze z istniejącą scenografią, stare tramwaje, stare autobusy. Pozwoliło nam to w świetny sposób rozegrać scenę akcji. Z kolei druga lokacja, gramy w Browarze Mieszczańskim. Jak widzicie tutaj za mną, uzupełniona scenografią Rafała Osińskiego, wygląda prześwietnie i jest idealnie w klimacie, jaki chcieliśmy osiągnąć. Wiadomo, filmu nie robi się w pojedynkę, więc zebraliśmy tutaj ekipę świetnych ludzi, naszych kolegów, przyjaciół, którzy chcieli nam wspomóc w tym projekcie. Także bardzo im dziękujemy, bo bez nich na pewno by się to nie udało.
Stop! Po to się urodziłem. Walczyć.